Witam w kolejnym odcinku Powrót do dzieciństwa. Jak widzicie, kolejna, kolejny raz yy, mamy na widelcu Chipa i Dale'a Rescue Rangers dwa. Śpieszę z informacją, dlaczego tak długo nie nagrywałem. Otóż problem jest natury, jak zwykle w moim przypadku, dźwiękowej. Mam problem z dźwiękiem, z, z jego prawidłowym ustawieniem, gdyż mam taką sytuację, że gdy nagrywam dźwięk z, yy, z mikrofonu, wtedy nagrywa mi się także dźwięk, który leci z gry. Który, yy, i to za każdym razem. Jedynie teraz jak wyciszyłem dźwięk na maksa, dźwięk w ogóle się nie pojawia w nagraniu. Yy, jak nagrałem mikrofonem, dopiero Fraps mi ładnie, ładnie dźwięk nagrywa w oryginalnej głośności. A, dobra. Więc tu nie ma problemu, tylko że bez dźwięku to wiadomo, nie gra, nie gra się za, nie, za ciekawie. Więc mm, w, N E S, w N E S-ie to jeszcze przeboleję, ale w, poza N E S-em to już niestety nie będzie tak za, za ciekawie dla mnie. A tu będą się chyba ga-, gasły światła. O, i plazma jakaś niby. Ym, co tu jeszcze miałem powiedzieć? Właśnie nie wiem, dlaczego to występuje, gdyż mix stereo jest wyłączony. Więc nie, nie powinno to mieć miejsca zupełnie. I nie wiem, nie wiem jak temu zaradzić. Reinstalowałem system, dru-, drugą, drugą w-, kopię systemu na drugiej partycji i znowu ten sam problem jest, identyczny. Nie wiem, może... Aj! Masz. Mm, może w ogóle bym musiał znowu formata zrobić po raz kolejny i to też może załatwi tam sprawę na jakieś tam kilka, kilka nagrań. Nie, nie wiem, dlaczego to jest spowodowane. Próbowałem już wiele ustawień i niestety nie mogę. Nie wiem, może to jest wina sterowniku Realteka. Jeśli wiecie cokolwiek, piszcie, bo, bo to jest denerwujące. Bardzo. A tu do góry. Cwaniaki. Mm, bo tak to właśnie mm, kolega mi mówił, że właśnie nie za ciekawie było to w przypadku Assassina, bo nagrywałem to z tym błędem. Tam aż ten błąd nie był tak słyszany, bo ten dźwięk yy, był mm, ten dźwięk był bardziej cichy. Aj. I nie ten.
Bardziej cichy i nie było go tak słychać i nie było słychać tą, ten brak synchronizacji między, yy, między właśnie dźwiękiem z nagranym przez Frapsa, a dźwiękiem z mikrofonu. Jednak mam nadzieję, że to się wszystko ładnie, ładnie w końcu rozwiąże. Więc piszcie, bo naprawdę przyda mi się wasza pomoc. Bo naprawdę teraz jest masakra. Masakra, bo... Aj, dostałem. Bo nie mogę zbytnio nagrywać filmików przez te całe dni, które nie wypuszczałem filmików, właśnie się... O Jezuniu. Właśnie z tym, z tym, tym. Yy... Z tym frapsem się bawiłem, z tym frapsem, sorry, z tym dźwiękiem się bawiłem. Więc... Sorry. Postaram się jakoś ten błąd może zniwelować, może coś mi się tam uda trochę jakoś połączyć, żeby to lepiej, lepiej było, słuchaj, albo chociaż żeby to te dźwięki były zsynchronizowane ze sobą. Bo tak to... Aj, mnie zabił. No, wczytamy. Yy, więc nie wiem, będę się starał, bo też, też, też mnie trochę denerwuje fakt, że nie mogę nagrywać. Ale, ale zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że się wszystko ułoży ładnie po mojej myśli. Bo, bo, bo... Aj, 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 aj. Bo tak nie może być. Myślę, że przyznacie mi w tym tutaj rację. On rzuci, wyrzuciłby za tego kamienami. Dobra, możesz już umrzeć. No. Shift. A. W końcu, o, będę miał drugiego R R-a. To jest w tym odcinku nie, nie ten, yy, nie ma obrazu z kamerki, bo nie chciało już mi się instalować Creative'a, yy, oprogramowania, żeby tam nagrywać ten obraz. Yy, to już w późnych godzinach nagrywam naprawdę, bo dopiero tak w miarę to ogarnąłem wszystko. Ach. Co teraz mamy? Nie pamiętam tego, co tu. Znaczy na pewno się przypomni. Dobra, no. Gadajcie, gadajcie. Gadajcie, gadajcie, gadajcie. No, dobra. Wy też sobie pogadajcie. Rescue Rangers. Czy to nie jest końcówka? Już?
Tak myślę. O, gdzie iść? Dobra, do zegarek. Do zegarmistrza. Na początek, no. Czy jesteśmy w zegarze? Znaczy w jego środku. Mam tu jakieś krety, nie krety, nie wiem. Masz. Oj, nie można, tak? Myślałem, że można. Ale się zawiodłem. To sobie wskakujemy. Pyk, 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 pyk. O, z tymi jeszcze tu po tym. Masz. Tu jest dość ciężko, znaczy dość ciężko. Może nie aż tak, tylko odrobinę trudniej przez te śrubki. Właśnie. A tu jest coś, jakiś gościu z prądem, masz. O, wiesz, jak prądzi, to nie można go zdzielić. Masz. Myślisz, że możesz mi podskoczyć? Mam nadzieję, że, że to właśnie jak mówiłem, wszystko będzie o wiele lepiej. Oż ty. Oż. Dobra, a tu są znowu te. To się ten. Ajajaj. Tu jest. No i wolę sobie co kawałek zapisać, a nie od początku co kawałek. Bo to też denerwujące. Lepiej sobie w miarę na bieżąco zapisywać. Wtedy nie, nie, o, myślałem, że tu też można ustać, jednak się myliłem. O, ty, nie wiem, co to jest, czy to kret? Patrzcie. Mówię, ten odcinek może być krótszy, właśnie z powodu tej późnej godziny, w której nagrywam. Mm. Mm. Boss. Struś. A, to trzeba te... Masz. To, to jeśli to ma tylko polegać na tym, to teraz... Wow! Wow! Nie myślałem, że on mi tak zro- zrobi. Dobra, ja sobie zapiszę. Nie sądziłem, że on jest taki. Struś. Wow. No, rzucaj, rzucaj te, te.
Ty strusiu. No, możesz już umrzeć. Ja nie będę, nie będę się gniewał na ciebie. Zupełnie. Ła, czemuś żeś nie zginął? Może ja zapiszę? Żeby później w razie czego... Oż ty! Cholera. Tymi śrubkami takimi rzucasz, rzucasz. A, cztery... Zawsze, zawsze jakiś... O jakiś ten... O jakiś kawałek. Ten odcinek będzie krótki, bo już, już trochę późno. Trzeba się położyć spać. A mm, z tymi problemami będę walczył jutro. Zobaczymy. Nosferatu, jak mi się uda dobrze nagrać. Później Assassin, więc yy, to było na tyle. Ja sobie zapiszę. To było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie w komentarzach, co byście chcieli ujrzeć. To najważniejsze. Piszcie, bo bez tego to po co mam coś robić, skoro nie będziecie chcieli tego oglądać. Piszcie, jaką grę chcielibyście ujrzeć. Postaram się z tego zrobić. Mam Fallouta ściągniętego, jedynkę, więc będzie dobrze. Z tego też może zrobię parę odcinków. To by było na tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć.